No i dobra, pauza zrobiona. <clears throat> Burza była ogromna. Boże, jakie błyski waliły jeden za drugim po prostu. No bez przerwy przez prawie całą noc. Później taka ulewa przyszła. Dzięki temu wszystkiemu się spało zarąbiście. Jadę tu. Dobra, wyjadę. Jedziemy tu, nawrócimy. No poranek fajny, no i 19 stopni, dalej jest gorąco, <laughs> więc masakra z tą temperaturą. No jedziemy. Dzwoniłem wczoraj tam, żeśmy się ugadywali, bo ja tam nie wjadę w tą ulicę, no nie ma takiej opcji, tam jest tak ciasno. Patrzyłem na Google Mapach, że to jest szok i trzeba... W ogóle kazano mi się odpiąć, no ale nie odpinam się, bo i tak w tą ulicę nawet jakbym się odpiął, to nie wjadę. No nie ma takiej szansy, więc to nie ma sensu najmniejszego. Więc jedziemy z całym zestawem. Gdzieś koło jakiegoś kasyna mamy stanąć. No i tam będziemy chyba wózkiem śmigać gdzieś tam w głąb tego miasta, no bo nie ma innej możliwości, ja tego nie widzę, żeby to zrobić inaczej. Drugi zmienił adres, więc spoko, bo tam też było ciężko, widziałem, ale zmienił adres, tam jest 10 km gdzie indziej, ale przynajmniej wjazd jest w porządku. A trzeci to była tam przemysłówka gdzieś tam z 200 km dalej, no to tak po, nie wiem, po 70 km ja podlotu tam mam, więc lightowo. No tu mamy 18 km, zaraz sobie zobaczymy, a przejedziemy koło całego portu, koło tych jakieś łódeczki, nie łódeczki, tam patrzyłem, no. Ciekawy wjazd będzie, na pewno będzie ciasno. A tu radar, trzeba uważać. Patrzcie! Alpine na rondzie, Made in Dieppe. Czyli co, Alpiny robią tutaj? Ja nie mogę, proszę. Jestem w mieście, gdzie się Alpine narodziło. No pięknie. Szkoda, że w Formule 1 są tak beznadziejni. Ale dobra, dojechaliśmy do miasta Alpine. Ale jaja, nawet nie wiedziałem. <clears throat> I teraz co? Na rondzie w lewo, w stronę portu. <laughs> I zaczniemy ciasnotki. Już się kuźwa cieszę, nie? Bo nienawidzę takich miejsc, no ale ta robota z tym się czasem wiąże, że naprawdę się wjeżdża w niefajne miejsca. Znaczy niefajne miejsca, fajne pewnie, tylko tam nie dla ciężarówki. No dobra, ogarniemy. Pogoda ważna, że nie leje i nie ma skwaru. Jakaś mgiełka się lekko zrobiła, wszystko paruje. Jest ogólnie ciepło, 20, i jest idealna temperatura, bym powiedział. 20 stopni to jest po prostu idealnie. Kurde, no wielkie to miasto, to jest naprawdę wielkie miasto. Na razie jedziemy obwodnicą. Tu jest chyba fabryka Alpine, proszę. No?
A, proszę. Nie wiedziałem. Taka ciekawostka. Kurde, takie Alpine na rondzie. Obydwa, i te stare, i te nowe. Szkoda, nie? Mogło to być na... Mogliby to dać, ja bym to chętnie widlakiem spakował na auto. Kurde, ten to kierunkowskazy daje, a nie skręca. Ło, tu są już statki. Patrzcie, jakie tam statki, stocznia chyba jakieś naprawiają. No, tu jest fajnie, tu jest przemysłówka. No. Szkoda, że tutaj nie zrzucamy. <clears throat> Byłoby ciekawiej. 2,5 kilometra niby do tego kasyna. No nie do tego miejsca, bo to miejsce, tak jak mówiłem, nijak tam nie wjadę. Ale do kasyna. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, powiem wam, już zaczynamy wjeżdżać w centrum. Się boję tylko, żeby tu żadnego zakazu nie było, bo naprawdę obstawiam, że tu może coś być. Wow! Jesteśmy przy marinie. Patrzcie, jak to wygląda. No przepięknie. Ile łodzi. Pojedziemy sobie tu wzdłuż tą drogą. Tu musimy w lewo i zaraz w prawo. Zakazów póki co nie ma. A wygląda to tutaj fajnie, fajnie. Szkoda właśnie, że tu nie szło gdzieś zaparkować. Ja miałem właśnie taki plan, że sobie tu przyjadę. Wczoraj miałem cały dzień, prawie 20 godzin mi wyszło, że stałem. Byłoby idealnie, żeby sobie postać i se tu pochodzić, bo naprawdę ciekawe miasteczko. Ładnie tu to patrzę, te budynki stare. No pięknie, tu ta marina, tu te łodzie. Super. Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy w miasto. Zona 30, tak też se pojedziemy. Francuzi się będą denerwować, mają drugi pas. Niech wyprzedzają, ja mam dość już mandatów. Patrzcie, te kwiaty tutaj pięknie, kolory. No. Przynajmniej tu są okna jakieś, proszę. Chętnie bym to tu rozładował. Chociaż tu też nie jest za fajnie. Ciekawe, jaki tu później jest ruch, bo jak na razie to spoko na tych drogach i też tak bym chciał. Ja muszę tam w te centrum wjechać, tam gdzie na awaryjnych już stoi. Kurde, no szkoda tego wczorajszego dnia, naprawdę. By się tu pochodziło. Patrzcie tu, ile jest tych łodzi, ja nie mogę.
O, gościu tam zrzuca. No właśnie w takich uliczkach gdzieś ja bym to miał rozładować, no ale ja tam w życiu też rozładowuję. No właśnie. Tutaj na serio rano jest lepiej mieć rozładunek. Czekajcie, ja przejadę koło niego. Ja przejadę, spoko. Piwo, nie piwo. Tu z rana jest najmądrzej. Dobrze, że tu jestem właśnie z rana, bo później to tu może być Saigon. Tu jakieś karuzele. Kurde, Kajo wieszą. Patrzcie, ile tu jest knajp. Tu jest naprawdę taki deptaczek. Tu pełno stoliczków i pełno tych jachcików. No przecudownie. I co, nawigacja pokazuje tu w lewo. Że ta nawigacja jest mądra, 5,5 tony. Ja mam tu wjechać. Weź się nawigacja ogarnij. Tu myję, proszę. Wszystko przygotowuję na nowy dzień. Tam jest jakaś skała z tyłu w ogóle. Wygląda to bardzo ładnie. Fajne miasteczko. Ja nie mogę, czemu ja tu nie stałem? Ale widzicie, tu nie ma gdzie zaparkować. Była ta przemysłówka, no ale tam był zakaz. Szkoda, nie? Że oni takie robią zakazy, że nie pozwalają kierowcom sobie wziąć i trochę pozwiedzać. Masz trochę czasu, żebyś pochodził, pozwiedzał. <laughs> Ja wiem, jak ja tą ciężarówką wjeżdżam. Ale fajnie. Naprawdę fajnie, fajnie. Patrzcie, tutaj te stare budownictwo, jak to wygląda. Tam jakiś kościół na tej skale, zobaczcie to. No i ja nie mogę. Wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Tu jaki statek wielki, jasny gwint. Patrzcie, jaki wycieczkowiec. Widzicie to? To jest jakiś prom, ale gigantyczny. A ja się wciskam w coraz węższe klimaty. Bardzo fajnie. Ale tu powinno być zaraz dwa pasy. To tu wypływa gościu. Patrzcie, jaki statek. Ja cię kręcę. I tu krzyż. O. I tu powinny być dwa pasy za chwilę. I ja na tych dwóch pasach gdzieś tu jest te kasyno. I powinienem sobie tu gdzieś zaparkować. Tak żeśmy to wymyślili. A tam już jest morze całe. Morze, ocean, nie wiem co to tam jest. O, tu na tych dwóch pasach. Tu by trzeba było stanąć. To jest parking dla autobusów. No kurde, było fajnie. Patrzcie, tam jest morze już. Tu jest hotel. A tam kawałek dalej jest całe te kasyno. Ja tu tak stanę. Oni będą mnie mogli objechać. Mam nadzieję, że tu nie będzie jakiś autobus jeździł na tych rondach. Ja bym przy takim rondzie gdzieś stanął. No bo jest tutaj naprawdę możliwość Żeby tu przyparkować i to po prostu w te miasto, bo tam muszę w lewo się wcisnąć w te centrum. Żeby tam się wciskać po prostu 2 metry. Co to jest? Zakaz zatrzymywania się 2 metry? O co tu chodzi? No aut jest mnóstwo mieszkańców, chyba nie wiem, czy to mieszkańcy, czy... Dobra, ja się tu stanę, już zaparkuję i sprawdzę jeszcze raz w nawigacji dokładnie, gdzie to jest, żeby stanąć w miarę blisko. Chwila, poczekamy. Dobra, to wychodzi jeszcze kilometr. Ja sobie to tu ustawię. Rozpocznij. Dobra, jeszcze podjedziemy trochę. Podjedziemy kawałeczek, bo to nie ma sensu, to za daleko. Ale gdzieś tak właśnie na wysokości. Gdzieś tu właśnie te kasyno miało być, gdzieś tu na tej wysokości. Tu jest, czekajcie, światła. O, tak staniemy. Tam jest jednokierunkowa, no ale może się tam... Ciężko się tam będzie przycisnąć. Tu stoi jakieś roboty drogowe. Jest hotel. No chyba, żebym tam w tą uliczkę w lewo wjechał i tam se stanął. O, tam będzie ciężko. Tu jest rondo przede mną jeszcze? Najprawdopodobniej. Kurde, by tu człowiek mógł stanąć. Patrz, jaki tam widok. Gdzieś tu wjechać ciężarówką. No tu pełno jest chyba, tu ryby sprzedają. Nie wiem, czy tu rybacy, tam są takie budy z rybakami. Tu wjechać ciężarówką i się przenocować. No, ale by było super. To jakiś zamek w ogóle z tamtej strony. Tu już sprzątają, przygotowują. A myślę, że jak ja tu stanę, pojadę z widlakiem, za chwilę ktoś przyjedzie właśnie tak jak tu wyjeżdża pan. I będzie chciał, będą chcieli za chwilę wyjeżdżać. Ja tu będę ich blokował. Tego się najbardziej boję. Bo to tak zazwyczaj jest. Tam jest znowu hotel. Pod tym zamkiem bym musiał chyba stanąć. Tak by to wyglądało. Bo to jest gdzieś tu zaraz w lewo. Tu jest to rondo. Kurde, takie uliczki. Jak ja tam wjadę widlakiem pod prąd. No i co? Tu by to gdzieś było najszybciej. Parking. No to jakbym stanął, to bym nie blokował. To jest przystanek. I najlepiej byłoby gdzieś tu stanąć, chyba że no tam nie... Tak, tylko że... No właśnie. A jak ja przejadę na drugą stronę, jak tu są barierki?
Ja widlakiem tu się nie przecisnę. Patrzcie, tu są takie coś poustawiali. Choćbym chciał, to ja tutaj się nie przecisnę. Jasny gwint. A tu by było mi najwygodniej tam się wciskać. W te uliczki, tam jest ten kościółek. Tylko tu wszędzie takie pachołki są. Aha, mana, mana, mana. Może tu skręcimy na tym rondzie w lewo i tam se staniemy. I to trzeba będzie zrobić, bo ja tutaj naprawdę nie widzę innego wyjścia. Patrzcie, tu jakaś stara baszta, tam kamper stoi. Patrz, no pięknie. Tu jest ten zamek. No dobra, rondo tu się mogę nawrócić, ale co mi to daje? Nic. Tu jest zakaz postoju. A ja tu bym musiał najlepiej stanąć właśnie. Chyba żebym tu se stanął. Tu wkręcił w lewo i tu zaparkował. I tu później se wyjechał. Kurde, jakbym tu stanął. Tu jest takie rondo wielkie zrobione.
Jedziesz pod prąd?
No i co? Stoję tu przy zamku. Kurde, stałem na takim wycięciu dróg, no bo nie mam jak inaczej. Tu jest wjazd jakiś na parking, tu jest zaraz morze. Tu jedynie blokuje tą przejazd, że jakby chcieli naokoło. Ale to przecież nie muszą tutaj wjechać, mogą sobie podjechać na rondo, nawrócić i też tutaj wjadą, nie? No co innego wymyślę? No nic tu nie wymyślę. Stąd mam jakieś 200 metrów do tego klienta. Kurde, niech przyjedzie, niech mi powie albo co i tu bym stanął, tu to zrzucę, tu mam miejsce i cisnę się tam. Wychodzi na to, że w tą uliczkę wjadę i zaraz w lewo. Mam cały palec rozwalony, przyciąłem sobie palec, mam cały we krwi. Ach. No nie mam innego pomysłu, tak to wychodzi najlepiej, no. Czekam, aż przyjadą, niech się sami określą, bo ja naprawdę nie wiem, co tu zrobić lepszego. Ale się porobiło, ty. Oni przyjechali taką małą ciężarówką i mam mu to wrzucać na tą ciężarówkę. On to przewiezie. Ja tam pewnie pojadę i tym widlakiem albo zrzucę, albo oni sobie to już ręcznie będą zrzucać. Fantastyk.
Dobra, sprawnie to poszło. Nie było dramatu. Pospinać. Lecimy dalej. Ale ładnie tam było, nie? Nie wiem, czy tam widać było ten kościółek. Pięknie. Widać, rano tu wszystkie ciężarówki wjeżdżają. Tam to było, tamten kościółek. Więc naprawdę bardzo fajnie. Fajnie to poszło. Dobrze, że to wzięli ten jeden stojak, bo no masakra.
By była. Lecimy jakoś wyjechać z tego miasteczka. Pokażę wam jeszcze trochę, tu pokręcę. No bo jest przecudownie. Naprawdę takie stare widać miasto. Nie wiem, czy tu wojna. Chociaż to jest Normandia, to tutaj były walki. Ale dużo się tu zachowało tych zabytków, naprawdę. Tu gdzieś był ten, na tą plażę, nie? Na Normandii, gdzieś właśnie tutaj to było. Gdzieś w tych rejonach, nie wiem dokładnie tu przy tym mieście, ale... Dobra, ten chyba kombinuje z parkowaniem. No parkowanie to tu mają hardcore, tam widziałem przed chwilą gościu. I to taki starszy, koło 70 lat ponad. Na styk, na milimetry. A jak w Paryżu to jeżdżą, nie? Obijają te zderzaki. To tu tak samo. Tu nie ma miejsc. Kurde, pod taką górę i tam jeszcze światła. To jeszcze życzę powodzenia, jak tu śnieg spadnie. To jest radar? Gdzie ten radar? Co to w ogóle za urządzenie? Światła zmieniaj się. Jedź, jedź, jedź. A to nie umie ruszyć, kuźwa. Taka stromizna i światła na końcu. No mądrzy oni są. Gdzie tu jest radar? Gdzieś musi być. No i co, wyjechaliśmy to w tym dole chyba to miasto takie. Tu już jest bardziej nowsze to wszystko. No nic, lecimy. 90 km mamy do następnego. 90. Kurde, piszczy, a radarów nie widzę. Ale na tych światłach? Gdzie te radary? Nie wiem. Nieważne. Dobra, lecimy. 90 km, adres zmieniony. Tak jak mówiłem, na tą przemysłóweczkę. Więc spoko, bo tamto poprzednie miejsce było hardkorowe. To też było hardkorowe, ale jakoś to zeszło. O, tu jest te rondo z tą Alpine. Proszę.